Cześć widzowie, dzisiaj zrobimy sobie rywalizację dwóch zdrapek Ekstralinii Paradiso. Zdrapeczki są z numerami osiem. Dwie ósemki się zmierzą. Kwotowo ta sama kwota, numery z paczek te same. Zobaczymy, co to będzie. Pierwsza może na tapetę Paradiso. Co my tu mamy? Pod warstwą ścieralną wiadro. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem. No i szukamy wiaderka, moi drodzy. Jak ktoś zobaczy, krzyczcie. <clears throat> Nie wiem, co mi się stało z głosem, może przechodzę mutację, ale normalnie nie, w sumie to jestem stary dziad. A stary dziad tak ma. Co tam dalej mamy? Mewę. Mewa. Gdzie jest mewa? Mewa tu, mewa tam i jeszcze mewa mamy. Jedna jest tu i jeszcze jest tu na dole. Biała mewo, leć daleko. Co dalej mamy? Płetwy, moi drodzy. Płetwy. No to tutaj są płetwy, widzę. Tu i gdzieś jeszcze są? Więcej już nie ma. Bluza. Bluza. Albo nie widzę, albo nie ma w tej zdrapce. Bluza. Ale raczej nie ma. No bo... Nie, jest, zobaczcie tu, ale jaja. Dobrze, że zobaczyłem na samym końcu, ale jest napój. Napój jest tu. Ja bym bardziej powiedział, że to jest dzbanek. No jest dzbanek z napojem. Okej, nie ma więcej, nic. Latarnia. Bo gdzieś widziałem. Tu jest. Tu jest i tu jest. Zobaczcie, tu jeszcze mamy dwie. Okej. Dalej mamy ośmiorniczkę. Ośmiorniczka była gdzieś, tu jest, patrzcie. Tu jest ośmiorniczka. I na tym by był koniec. Nie ma więcej.
Kostka lodu. Jest kostka. I jeszcze mamy jedną. Patrzcie tu. Więcej nie ma. Kostium. Kostium. Tu jest kostium, patrzcie. Tak, jedziemy dalej. Żółw. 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 Jest jeden. Tutaj. Bo więcej nie widzę. Tak. Liść. Liść. Jest tutaj. I jeszcze jest tutaj. Tak, to już by było wszystko, nie? Co dalej mamy? Palma. Palma jest tu. Tu widzę, że nie ma palmy i tutaj jest palma. Ok. To jedziemy dalej. Deska. Deskę mamy tutaj. I wie... A jeszcze jest jedna deska. Tu mamy deskę. Mhm. Piłka. Jest tu. I jeszcze jest tu piłka. Tak. Nie ma więcej piłek, nie? Nie ma. Dobra. Co dalej? Chmura. Chmura jest tu. I więcej chmur nie ma. Rybka. Rybka. Mamy dwie rybki. Jedna jest tutaj rybka, a druga jest tu.
Co dalej? Arbuz. Arbuz jest tu. Jeszcze gdzieś? Tak, są dwa jeszcze. Jeden jest tu, a drugi jest tu. Dalej. Kapelusz. Jeden kapelusz mamy tu, a drugi mamy tu. Tak. Krab. No to jest tu. Krab. Jeszcze gdzieś? Nie, już więcej nie ma. I nuta. Nuta. Mamy nutę. Coś więcej nie ma nic? No tak, fali nie było. Kotwicy nie było. Spodenki. Spodenki. Bluzka była. Słoneczko. Tęcza, słoneczko. No nie, jeszcze sprawdzimy kontrolne. No niestety, kontrolne potwierdzają, nie ma nic. Ekstra linie w takim razie. Ostatnia szansa, ostatnia nadzieja. Paradiso zbankrutowało. Co tu mamy? Słonia. Szukamy słonia. Szukamy słonia. Powiem wam, że ja słonia nie widzę. Hmm. Dalej co mamy? Leżak. Leżak. Nie widzę, nie widzę. Nie widzę. Jest tutaj leżak. Jeden leżak, ok. To dalej. Podkowa. Podkowa. Więcej nie ma. Lodzik. Lodzik.
Tęcza. No to jest tu. I tu. I tu. I tu. Więcej nie ma. Co tam dalej? Mam arbuz. Jeden arbuzik. Drugi arbuzik. Trzeci arbuzik. Czwarty. I więcej już nie ma, dobra. Serce. Serce jest. Tutaj. Tu. Tu. I tu. I tu. I tu. Łódź. Mhm. No trochę jest tej łodzi. Łódź. Łódź. I tu jeszcze jest łódź. Nie ma więcej. Dobra. Rower. Jest rowerek. I tu też jest rowerek. Rower. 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 Dzwonek. Dzwonek. Gdzie jest dzwonek? Jest tu na dole. Jeden maleńki. Okulary. Okulary tu są. I tu. Mhm. I tu. Nie ma więcej. Co dalej? Sakwa. Sakwa. Nie widziałem w ogóle sakwy. Balony i wiatrak. Wiatrak jest tu. Balony tu. Balony. Balony. Wiatrak.
Wiatrak. Wiatrak. Wiatrak. Kwiatek. Kwiatek. Mhm. Diament. Dziś widziałem diamencika, tu jest diament. Diament. Korona. Korona. Nie ma więcej diamentów. Czapka. Czapka. Chyba też nie ma czapki. Nie ma czapki. Rolki są. Rolki są. Tylko gdzie tutaj są te rolki? Tu są rolki. Rolki, balony niedodrapane. Rolki. I rolki. Ok. Co dalej mamy tam? Krab. Oto krab jest tutaj. Gdzie jest jeszcze krab? Tu jest krab. I tu jest krab. I tu jest krab. I po krabach. Ok, co dalej? Księżyc. Jest księżyc. Mm. Po księżycu. Co dalej? Popcorn. Popcorn. Czekajcie, był kwiatek? Był kwiatek, to jest niedodrapany kwiatek. Popcorn. Nie widzę, chociaż mi się wydawało, że był gdzieś popcorn. Tu jest popcorn. Co dalej? Gwiazda. Gwiazda. Tu mamy gwiazdę. I tu mamy gwiazdę. Tu jest gwiazda. I więcej nie ma. Dobra. Co tam dalej mamy? Klapki i biedrona. Klapki i biedrona. Klapki i biedrona. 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 Klapek nie ma. Co dalej? Motyl. Motyl.
Nie ma. No i ostatni symbol. Klucz. Piłki nie ma, monety nie ma, tego nie ma, tego nie ma, klucz. I tutaj też jest klucz. Korona. Moi drodzy, okazuje się, że ósemki są nieszczęśliwe. Nic nam się tutaj, widzicie, nie ułożyło. Żadna linia, żadna. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Na razie, cześć.